Z twojej pralki unosi się nieprzyjemny zapach? Mógłbyś powiedzieć, wlej octu, ale chcesz pachnąć jak pracownik fabryki ogórków? Doktor Beckmann, czy on ci pomoże? Środek dostępny w Kauflandzie. Wsyp całą zawartość opakowania 250 g bezpośrednio do bębna pralki. Włącz program prania głównego. Temperatura co najmniej 60 stopni, bez prania wstępnego, bez detergentu do prania i przy pustym bębnie. Po zakończeniu procesu czyszczenia możesz prać jak zwykle. Doktor Beckmann. Znów się udało.